Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszych historii Marvela, czyli serii, w której przedstawiam wam komiksy w taki sposób, żebyście wiedzieli, o co w nich chodzi, ale kiedy kupicie taki komiks samemu i go samemu przeczytacie, będziecie mieli jeszcze o wiele więcej frajdy. Jak widzicie, na mojej półce jest dzisiaj Planeta Hulka, część pierwsza, akurat wydanie wielkiej kolekcji komiksów Marvela, o tym pogadam pod koniec filmiku, ale mniejsza. I jest to e, komiks, o którym myślę, że będzie sporo gadane w najbliższych miesiącach, z uwagi na to, że kilka rzeczy ma być z niego pożyczonych w nadchodzącym filmie Thor Ragnarok. Więc żebyście trochę byli na bieżąco, żeby was wprowadzić w tą słynną historię, bo jest też oczywiście bardzo znana poza tym Thorem Ragnarokiem, zapraszam was do oglądania. Hulk został wystrzelony w kosmos przez Illuminati, sekretną grupę składającą się z Reeda Richardsa, Doktora Strange'a, Ironmana, Black Bolta, Namora i tak dalej. Możecie ich kojarzyć z serii New Avengers wydawaną obecnie przez Egmont, ale to już mniejsza. Warto wspomnieć, że Namor się nie zgadza z tą decyzją o wystrzeleniu Hulka. Na statku odtwarza się wiadomość, gdzie grupa przeprasza Hulka i mówi, że to było konieczne dla ocalenia Ziemi, bo w końcu Hulkowi odbije i wszystko zniszczy. Obiecali mu, że wysyłają go na idealną planetę, pełną roślinności, dzikich zwierząt i bez żadnych inteligentnych istot. Po usłyszeniu tego wściekły Hulk zaczyna rzucać się po statku, tym samym go niszcząc i sprowadzając go z trasy, co powoduje, że wpada przez jakiś portal, który transportuje go na planetę Sakaar, zamieszkałą przez kilka różnych ras i zarządzaną przez Czerwonego Króla. Osłabiony przez podróż, Hulk zostaje łatwo pokonany i nazwany własnością Imperium. Jakiś czas później Hulk budzi się skuty łańcuchami na targu niewolników i zostaje sprzedany jako gladiator. Pewnie się teraz zastanawiacie, czemu nie skoczy na drugi koniec planety. Jednym powodem jest to, że dalej jest wyczerpany podróżą przez portal, a drugim, że przyczepiono mu tak zwany dysk posłuszeństwa, który uniemożliwiał mu ucieczkę i zmuszał do wykonywania rozkazów władającego tym dyskiem. Na arenie wydostał się z klatki i wściekły zaczyna miażdżyć. Tam uratował życie Miekowi, który będzie mu za to wdzięczny do końca życia. Po pokonaniu wszystkich bestii wyzwał na pojedynek imperatora. Aby zachować twarz wśród poddanych, władca przyjął wyzwanie i odbył się pojedynek. Założył jakąś zbroję i pokonał Hulka, raniąc go w twarz. Jednak Hulk też zranił imperatora, co zszokowało widzów, bo do tej pory imperator uchodził za nietykalnego. Wtedy na arenie szybko pojawiła się gwardia władcy i osobista ochroniarz, Kajera. Hulka szybko obezwładniono i wysłano z powrotem w niewolę. Miejsce, do którego go wysłano, okazało się być szkołą gladiatorów. Poza Hulkiem trafił tam Miek i inni kosmici, którym udało się przeżyć tą walkę na arenie. Wszyscy mieli oczywiście przyczepione dyski posłuszeństwa, a w tym miejscu kontrolował je Primus Vant, zarządca szkoły. Już na samym początku wszyscy musieli walczyć ze sobą, dopóki nie zostanie tylko siódemka, co miało wyłonić najbardziej wartościowych gladiatorów. Po walce, gdy została już tylko siódemka, w której znajdował się oczywiście Hulk, Krog, taka skalna istota przypominająca stwora z Fantastycznej Czwórki, członkini Brut, Miek, który się jakoś chował za Hulkiem i to przeżył, szaroskóry Hiroim i dwójka różowoskórych.
Z każdym dniem drużyna dostawała coraz trudniejsze zadania, aby zaspokoić publiczność, ale oczywiście z Hulkiem żadne zadanie nie było niczym trudnym, więc z każdą wygraną drużyna zyskiwała na renomie, aż nawet pewnego razu na jednym z imperialnych statków zrobiono na ich cześć bal. Podczas tego balu zaatakowali sakariańscy rebelianci, bojownicy o wolność. Ze względu na sławę Zielonej Szramy, bo teraz tak się nazywał Hulka, czy dlatego, że imperator mu zadał ranę mieczem, rebelianci próbowali go odbić, aby się do nich przyłączył, ale Hulk odmówił. Towarzystwo potworów mu odpowiadało, a rebelianci przypominali mu ludzi, którzy go tylko wykorzystują, kiedy go potrzebują, a potem zdradzają. Po chwili w to miejsce zleciały się roboty, które zajęły się rebeliantami, a Hulk dalej pozostał gladiatorem. Po wielu kolejnych walkach drużyna znowu trafiła na główną arenę, ale tym razem nie zastali tam przeciwników, a nagle przyleciał krążownik wojenny, który zrzucił na arenę bombę. Wszyscy byli przerażeni, ale Hulk wyskoczył w jej kierunku i nastąpił wybuch. Mimo że bomba nie spadła na ziemię, to i tak na arenie nie skończyło się to zbyt dobrze i wydawało się, że Hulk poległ, jednak z każdym dniem wracały do niego siły, które stracił przez podróż przez portal. A do tego z każdym dniem stawał się też coraz bardziej zły, a wiemy, co to oznacza. Przeżył wybuch i na arenę został wysłany oddział morderczych robotów. Jednak z nimi też sobie poradzono, tracąc jednego członka drużyny, różowoskórego mężczyznę, Lawina. Po walce wieczorem w lochach gladiatorzy zbliżyli się do siebie. Każdy opowiadał swoją historię. Na końcu zawiązali między sobą przymierze. Przysięgę, która zobowiązuje ich do wzajemnej pomocy, cokolwiek by się nie stało. Kolejny dzień był dość ciekawy, bo mieli się zmierzyć z kimś bardzo silnym. Jak się okazało, był to zniewolony Silver Surfer, który też spadł na tą planetę przez portal i także został przez niego osłabiony. A dysk posłuszeństwa, który w chwili tej słabości mu założono, ograniczał jego pełne możliwości, przez co był na tyle osłabiony, że musiał zostać gladiatorem. Oczywiście i Hulk, i Surfer mimo swojej przyjaźni musieli ze sobą walczyć. Walka była dość brutalna, pewnie dlatego, że Hulk znowu poczuł się zdradzony przez przyjaciela, co zdenerwowało go jeszcze bardziej i w pewnym momencie naprawdę zatracił się w swoim szale i masakrował Surfera, mimo że ten już był pokonany i bezbronny. Jednak wynikło z tego coś dobrego. Zniszczył jego dysk posłuszeństwa i tu mu zaczęło klaskiwać zwycięstwo. Aż już Hulk doszedł do siebie. Należała im się wolność i Czerwony Król się zgodził, ale pod warunkiem, że zabiją zdrajców Imperium. Po czym przyprowadził pojmanych podczas próby odbicia Hulka rebeliantów i Eloe, jedną ze siedmiu gladiatorów, którzy na początku zostali wyłonieni w tym ośrodku szkoleniowym gladiatorów. Bohaterowie oczywiście się nie zgodzili, więc zostali porażeni za pomocą dysków posłuszeństwa, jednak przerwał to Srebrny Surfer, który w tym czasie doszedł do siebie i po zdjęciu dysku mógł użyć swojej pełnej kosmicznej energii. Surfer uwolnił wszystkich od dysków posłuszeństwa, po czym pomógł im w ucieczce, a ta ucieczka zniszczyła połowę areny. Do naszej uciekającej grupy przyłączyło się wiele innych istot, które potem schroniły się w okolicznych lasach. Po tym wszystkim Surfer zaproponował Hulkowi podrzucenie go na ziemię, ale wielkolud się nie zgodził, bo było mu tu lepiej. Tutaj poznał prawdziwych przyjaciół, którzy go doceniają i zawarł z nimi przymierze. W tym samym czasie na arenie, w miejscu, w którym polała się krew Hulka, dostrzeżono rosnącą roślinność. Zupełnie jak w legendach o przybyszu, o synie Sakaaru, który miał zbawić lub zniszczyć tą planetę. Wiele osób podążało za Hulkiem, bo wieści o zielonej szramie roznosiły się po całej planecie. Jedni uznawali go za legendarnego zbawiciela, a inni po prostu widzieli w nim przywódcę, którego potrzebowali. Jednak nigdzie nie można było się zatrzymać na długo. Oddziały Imperatora nie odstępowały Hulka na krok, jednak dzięki umiejętnościom strategicznym Hiroima nasi bohaterowie nie wpadli w żadną pułapkę, którą zostawiła na nich Kaeira, dowodząca podążającym za nimi oddziałem. Po pewnym czasie Hulk i jego towarzysze wyszli z lasu i ukryli się w miejscu, które polecił im Miek. Jak się później okazuje, lata wcześniej rój Mieka miał tutaj swoją siedzibę, a ojciec Mieka jako weteran wojenny otrzymał tą ziemię za swoją służbę. Jednak wtedy przyszli różowo-skórzy, zabili ojca Mieka i przejęli ziemię, tym samym zniewalając Mieka i mordując jego rodzinę. Dlatego Miek otrzymał tytuł Bezroju. Te robakopodobne stworzenia posiadają umiejętność telepatycznego przekazywania informacji, obrazów, wspomnień i tak dalej swojemu rojowi. Miek nie posiadał roju i pokazał to swoim towarzyszom, bo ich uznał za swój rój. Okazuje się, że obecny zarządca wioski był jednym z żołnierzy, którzy zamordowali ojca Mieka i przejęli te tereny. Wtedy Miek wyzwał go na pojedynek, zwyciężył i okazało się, że jego rój nie zginął, ale został uwięziony pod ziemią i zmuszony do niewolniczej pracy. Bohaterowie uwolnili ich, a Miek odzyskał swój rój i został przez niego okrzyknięty wybawicielem. Tym samym armia Hulka zyskała znowu na wielkości. W tym czasie w stolicy reputacja Hulka się podnosi. Jego zwolennicy ciągle rosną w liczebności do tego stopnia, że w mieście zaczęły się zamieszki, które były brutalnie stłumione przez imperatora. Jednocześnie armia Hulka dalej rosła, aż trafiła do ośrodka szkoleniowego, w którym znaleźli się na początku. Podbili go i zdobyli broń, która się bardzo przydała dla wciąż rosnącej armii, a do tego zyskali nowych sprzymierzeńców. Doszło potem do bitwy, którą rebelianci z pomocą Hulka oczywiście wygrali, jednak w jego armii zaczęły się sprzeczki. Miek i jego rój byli jednomyślni i żądni zemsty, zwłaszcza kiedy Miek uzyskał swoją dorosłą formę i został okrzyknięty królem roju. A z drugiej strony Eloe, która pochodziła ze szlachetnej rodziny, zbierała wokół siebie różowoskórych. Doszło w końcu do rozłamu, ale nie takiego jak myślicie, czyli między Miekiem a Eloe. Armia podzieliła się na tych szukających spokoju i którzy udali się na stepy pod dowództwem Korga i Hiroima, a druga połowa pod przewodnictwem Mieka i Eloe i Brut. Wyruszyła na stolicę, aby pokonać imperatora i Hulk oczywiście przyłączył się do nich, bo uznał, że dopóki wojna się nie skończy, to nie zazna spokoju. W stolicy Czerwony Król dowiedział się o porażce w ostatniej bitwie i bardzo to go rozwścieczyło. Wysłał więc Kajerę z armią jeszcze liczniejszą niż poprzednio. Jakiś czas później rebelianci prowadzeni przez Hulka natrafili na armię dowodzoną przez Kajerę, ale zamiast walczyć, obie strony czekały w gotowości. Dowódcy wyszli przed szereg i Kajera zaproponowała, żeby to rozstrzygnęli tylko między sobą. Hulk zgodził się, bo wiecie, Hulk być najsilniejszy, ale nie było tak łatwo. Kajera jest wybranką tak zwanej pradawnej mocy, którą czerpie z planety i która dodaje jej siły i wytrzymałości. Ich walkę jednak przerywa bomba wypełniona cierniami, zrzucona z rozkazu imperatora. Ciernie są formą życia, która atakuje wszystko co żywe, przejmując nad tym kontrolę i roznosząc się jeszcze dalej. W krótką chwilę zainfekowały sporą część armii i nie poprzestawały na tym. Hulk był już na tyle silny i wściekły, że był na nie odporny, ale było to dla niego i tak bardzo bolesne, więc wycofał się z resztą do okolicznego miasta. Zjednoczone siły Kajery i Hulka schroniły się tam. Na szczęście miasto miało wysokie mury. Ciernie rozprzestrzeniały się i sytuacja wyglądała coraz gorzej, a na niebie pojawiły się kolejne bombowce i statek transmitujący to wszystko.
Na szczęście z odsieczą przybyli Korg i Hiroim. Rozpoczęli ewakuację na latających platformach, które zdobyli wcześniej. Imperatora to doprowadziło do szału i kazał zrzucić na miasto napalm, tym samym zabijając setki cywilów. Wtedy Kajera zobaczyła, kim naprawdę jest jej przywódca. Jak była mała, to jej rodzina zginęła z rąk cierni i wydawało się, że to Czerwony Król ją ocalił, jednak to, co zobaczyła dzisiaj, sprawiło, że się zbuntowała i dołączyła do przymierza naszych bohaterów. Na sam koniec Hulk spojrzał w kamerę statku transmitującego i powiedział, że zbliża się koniec Czerwonego Króla, a transmisja trafiła do wszystkich, co zostało odebrane jako wezwanie do zrywu w walce przeciw tyranii Imperatora. To by było na tyle, oczywiście kolejna część będzie za tydzień i miałem troszkę pomówić o wydaniach, więc dlaczego się w ogóle zdecydowałem to tak podzielić? Dzielę to w taki sposób, ponieważ w taki sposób podzielono to w wielkiej kolekcji komiksów Marvela i pomyślałem, że jeżeli to tak samo podzielę, to będzie wam to łatwiej najwyżej kiedyś kupić może w tym wydaniu, czy ogólnie się zorientować, o co chodzi, bo myślę, że jest to dobre miejsce na przerwę. Jakby tutaj mam akurat dzisiaj był omawiany dwudziesty trzeci tom wielkiej kolekcji komiksów Marvela, kolejny to jest trzydziesty i jak macie szczęście, to możecie je kupić w cenie czterdzieści złotych za sztukę, czyli tak jak były sprzedawane na początku, czasami drożej, czasami taniej, różnie to jest, zależy jaki sprzedawca, ponieważ już można je tylko kupować używane, już nie są dodrukowywane, więc naprawdę nie mogę wam tutaj polecić żadnego konkretnego źródła na kupienie tego. Ja moje kupiłem na Allegro, więc chyba wam też tak polecę, ale jeżeli nie interesuje was, żeby to było po polsku, może być dla was po angielsku i chcecie całą historię w kupie, to oczywiście na Atom Comics jak zawsze mamy rozwiązanie. Mamy tutaj na Atom Comics takie jakieś wydanie zbiorcze, nie jestem w stanie wam go polecić, no bo nie przeczytałem go. Ja osobiście na przykład bardzo polecam to wydanie z wielkiej kolekcji. Też jak widzieliście na filmiku, to nie wiem, czy to wina mojej wersji, jaką miałem do filmiku, czy po prostu tak to było wydane, ale kolory wydrukowane właśnie w tym wydaniu są o wiele lepsze niż te, to, co widzieliście na filmiku. Pozwólcie, że teraz szybko coś tam mówię i w międzyczasie to otworzę i zobaczcie samemu. No nie, tutaj akurat zły kadr, ale ogólnie ci ludzie byli tacy jacyś bardziej czerwoni, Hulk był taki jakiś zazielony, a tutaj to wszystko jest tak bardziej stonowane i myślę, że wygląda lepiej niż jak to na filmiku, więc naprawdę bardzo wam polecam te komiksy, jeżeli ich nie czytaliście. I myślę, że to by było w sumie na tyle. Jak mówiłem, zapraszam za tydzień. Przepraszam, że jest to dopiero w poniedziałek, ale no, życie prywatne <laughs> zdarza się. I co jeszcze? Oczywiście, jeżeli wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Kolejna część za tydzień, to już mówiłem. <laughs> Dzięki za uwagę, do usłyszenia jutro. Nie, jutro chyba nie. Do usłyszenia za ty- nie za tydzień, tylko w weekend, bo w weekend będzie kolejny odcinek. Dzięki za uwagę, kolejny odcinek w weekend. Cześć.